W każdych innych zawodach e, mam pięć startów i jakby to jest takie e, dla mnie normalne. Fakt, że gdzieś ta pierwsza faza zawodów jest dosyć intensywna, e, no bo mam praktycznie te pierwsze trzy biegi, jadę praktycznie e, bieg po biegu, więc e, no nie jest lekko, ale mm, no to jest dla mnie normalne. Prędkość taką fajną miał tylko w pierwszym biegu, a reszta tych biegów się trochę męczyłem i cały czas czuję, czułem, że czegoś mi brakowało. Yy, więc no na pewno motocykl nie ma łatwo, yy, więc no trzeba yy, sobie jakoś z tym radzić, trzeba podejmować jakieś różne zmiany, żeby było yy, cały czas dobrze.
Były biegi, gdzie czułem się świetnie, były biegi, w których czułem się nieco gorzej, także no, perfekcji nie było. Cały czas staraliśmy się być czujni i wprowadzać odpowiednie korekty w odpowiednim momencie. Natomiast no, szkoda, szkoda tego braku rozstrzygnięcia bonusa.
Bez Matsa i bez Petera jest, jest nam bardzo ciężko cokolwiek ugrać. Jeszcze dzisiaj przy y, słabszej postawie młodzieżowców no było bardzo ciężko. E, no tam rotowaliśmy jak tylko można było, ale, ale nie starczyło to na, na obronę bonusa. Przed zawodami też było wiadomo, że będziemy opierać całe wszystko na, na dwóch zawodnikach, tak było. E, Wiktor odpalił jeden bieg, myślałem, że, że może pójdzie za ciosem. No niestety się nie udało i tyle.
Przyjechał Zielona Góra bardzo mocno zmotywowana. My po ostatnich wynikach było to różnie, ale bardzo wierzyłem w swój zespół i dzisiaj potwierdziliśmy, że jesteśmy, byliśmy lepszym zespołem. Mamy jeszcze dwa, cele, dwa gdyby takie kroki do zrobienia do tych playoffów. Następny mecz w Rybniku i z Częstochową. Nie podpalamy się. Oczywiście dzisiaj się cieszymy z tego zwycięstwa, bo cały zespół praktycznie pojechał. A ciężka jeszcze nas praca czeka, żeby te playoffy wyrwać Zielonej Górze.
Przyjechaliśmy no, w takiej, w takiej formie, jeśli chodzi o jazdę, to jest raz, ale dwa, bez dwóch podstawowych zawodników.
Kiedy się jedzie Z Z, no to niestety ten margines błędu jest praktycznie żaden i kiedy dwóch podstawowych zawodników, czy trzech w tym przypadku sobie nie radzi, no to naprawdę jest to wręcz niemożliwe, aby gdzieś tam się postawić drużynie, która na swoim torze szczególnie jedzie świetnie. Gratuluję tutaj trenerowi Robertowi oraz zawodnikom. My najnormalniej dzisiaj byliśmy za słabi. No i tyle, także tutaj tor jedno, ale mówię, te, te nierówności były dla obu drużyn takie same, tak więc najnormalniej sportowe realizacje byliśmy za słabi dziś. No, Przemek robi wszystko, aby, aby, aby wrócić. Wszyscy wiemy, że no, zwolnienie ma do soboty, czyli do, do, dzień, do dnia przed jakby spotkaniem z Wrocławiem.
Mhm.
Rehabilitacja przebiega zgodnie z założeniami. Sam zabieg też bez komplikacji, czyli to już jakby jest najważniejsze. Nacisków żadnych nie będzie. Przemek musi się czuć na siłach, no bo to <clears throat> jest jakby priorytetem i najważniejsze. Nie mam, nie mam pewności, wierzę w to bardzo, aczkolwiek to będzie decyzja tylko i wyłącznie Przemka.
Wszystko sprawdzałem, wszystko co było możliwe i wiem, na czym przynajmniej jechać później, bo jak było widać w czasach, po czasach.
W ostatnim swoim starcie wykręciłeś najlepszy czas dnia.
I, i przed tym też był najlepszy czas dnia e, w biegu chyba w jedenastym. Nie pamiętam, w którym biegu wygrałem, czy w jedenastym? Czy w jedenastym.
W jedenastym, tak.
Tak. I też wykręciłem najlepszy czas dnia i to po prostu ja powiedziałem, że dzisiaj wszystko próbujemy, testujemy, e, bo nie wiemy, czy będziemy tu jechać półfinał, nie, nie wiemy, czy będziemy jechać finał. E, trzeba było wszystko sprawdzić. Jedna runda Grand Prix, co było dwa dwadzieścia jeden, jechałem na wrocławskim silniku, później ten wrocławski silnik tutaj już nie działał. E, wzięliśmy inne silniki, na próbie toru wyjechałem, był drugi motor, bardzo tak mnie wydawało, że szybki, a okazało się nie szybki. Wróciliśmy do drugiego <laughs> motoru w trzecim biegu, który już jeździłem tutaj w wcześniejsze lata. Tor, tak mnie wydaje, że no każdy to wie, że pod koniec zawodów ten tor otwiera się i jest dwa razy szybciej niż na początku, na początku marszu.
Sami jeździliśmy na, na mecze, chociażby, nie wiem, rok temu czy dwa lata temu kończyliśmy, kończyliśmy sezon we Wrocławiu przed rundą e, play-off. Wiadomo, że tor był inny, ale każdy bardzo dużo zmieniał i testował nawet dwa motocykle, już nie zwracając uwagi na wynik meczu. E, A tor, no tor w Lublinie jest mega ciężki, on ciągle się zmienia. Od do poprzedniego meczu sekundy były o dwie, czasy były na początku o dwie sekundy gorsze niż poprzednio.
Nie jest wstydem tutaj w Toruniu przegrać z Emilem. No ja cały czas potrafię jeździć, nie zapomniałem, jak się jeździ, aczkolwiek gdzieś mam problem z tymi pierwszymi biegami. Myślę, że jest to też jeszcze pokłosie ostatniego sezonu, gdzie właśnie praktycznie cały sezon jeździłem jeden, maksymalnie dwa biegi. No i gdzieś po prostu myślę, że się spalam, ten stres jest po prostu za duży w tym pierwszym biegu.
Mhm.
I przez to też jadę sztywno, gdzieś przegrywam starty i ta moja jazda nie jest taka, jakbym chciał, nawet jeśli motocykl jest szybki. Dzisiaj dostałem tych szans więcej i czuję się, dziękuję bardzo za to całemu tutaj sztabowi, trenerowi, prezesowi i, i wszystkim osobom, które się do tego przyczyniły, bo gdzieś dało mi to trochę wiatru w żagle i znowu jakby poczułem, że mogę tutaj rywalizować z najlepszymi.
Nie czułem się na początku też e, ze startu, jakby te motory szybkie nie byli i jakby musiałem coś jakby pokombinować i po drugim biegu zamienili motorem i, i było już lepiej i czułem, że mm, e, trzeba było na nim zaczynać, bo prawdopodobnie może coś się stało na tych pierwszych motorach, coś, żeby e, nie pozwalało mi jakby być ciutko szybszym, ale próbowałem, wiadomo, że na trasie e, znaleźć te ścieżki. Właśnie na pierwszym łuku było takie w krawężniku po tych opadach e, e, miękkie taka ścieżka, która mogła pozwolić, jak e, ktoś potrafił wjechać tam równo i można było wyprzedzić. Także kilka razy mi się udało i udało mi się w trzynastym biegu tak samo zrobić. Zrobiłem jakiś show, powyprzedzałem, zrobiłem jakieś punkty, także nie czułem tego, że po prostu mogłem spokojnie ze startu wyjechać i wygrać bieg. Także jest nad czym jeszcze popracować, a mi się wydaje, że dzisiaj też taka fajna pogoda jest, ciepło jest, można było się wypocić. <laughs>